Pan prezydent Kędzierzyna-Koźla w dobrej wierze zwrócił się o to, ażeby mniejszość niemiecka oddała, nie, bez cudzysłowie, oddała tą szkołę, bo pan prezydent pomylił się, popełnił błąd. Myślę, że mniejszość niemiecka zachowałaby się, a przynajmniej powinna się zachować w tej sytuacji honorowo. Tak jak prezydent powinien zachować się honorowo, tak mniejszość niemiecka powinna zachować się honorowo. Powinniśmy odtworzyć stan sprzed likwidacji, zamknąć ten temat. Zamknąć ten temat. Bardzo się cieszę i dziękuję tutaj radnym Prawa i Sprawiedliwości, panu Grzegorzowi Peczkisowi, wszystkim radnym, nie chcę tutaj wyróżniać radnych, za to, że zainicjowali zbieranie podpisów pod nadzwyczajną sesją, na której to pan prezydent, liczę, że w sposób naprawdę honorowy przedstawi wyjście, takie jak przed chwilą tutaj w scenariuszu rysowałem z tej sytuacji. Myślę, że w tym wypadku no i obecność wojewody, i obecność kuratora, którzy w jakimś tam sensie no, ponoszą za to, może nie odpowiedzialność, ale w tym wszystkim współuczestniczyli, zwłaszcza mowa tu o kuratorze oświaty, bo nie chce mi się wierzyć, żeby te wszystkie kroki zmierzające do likwidacji, a zwłaszcza przekazania tej szkoły trzynastki Stowarzyszeniu Mniejszości Niemieckiej odbywały się gdzieś poza wiedzą kuratora oświaty. Coś mi mówi, że to on musiał o tych sprawach wiedzieć i teraz powinien zrobić wszystko, ażeby tą sprawę niejako odtworzyć. Interesowało Państwa te zwroty. No proszę Państwa, gdzie był Pan wówczas bardzo blisko jako kurator oświaty? No tak, wiedziałem. A potem wiceminister edukacji nie mógł nie wiedzieć o oświatowych problemach gmin wynikających m.in. z fatalnego prawa i niewystarczających subwencji rządowych. No, to jest, no, proszę Państwa, co tu komentować? Subwencji rządowych no, jest jedna subwencja oświatowa. No, nie będziemy sobie w tej chwili tłumaczyć już niuanse dotyczące tego pisma, ale w ogóle styl. Gdzie był pan wtedy? No, prawda? I bardzo blisko jako kurator, a potem widzę, najwidoczniej honor pozwala panu na zaakceptowanie sytuacji, w której niedofinansowane i obciążone przez państwo polskie samorządy są zmuszane zamykać szkoły. Naprawdę, no naprawdę. Najlepszą obroną jest atak. Ja mogę tylko to spisać na karb tego, że może wtedy prokuratura podjęła śledztwo w sprawie SMS-ów pani doradczyni. Może to był ten dzień, no może to był zły moment, prawda? No, nie chcę się wyzłośliwiać, nie chcę odpłacać pięknym za nadobne, naprawdę, no ale sami Państwo widzicie, no, tego tonu po prostu w piśmie urzędniczym, na druku firmowym miasta Kędzierzyna-Koźla do posła ziemi opolskiej, no naprawdę, naprawdę. No, tym bardziej, że wśród Wielu pism, wielu opinii, z jakimi przychodzi mi się zapoznać jako wiceprzewodniczącemu Sejmowej Komisji Edukacji, proszę mi wierzyć, nie było żadnego z Kędzierzyna, który wskazywałby na tragiczną sytuację subwencji oświaty Kędzierzyna-Koźla. W związku z tym takie atakowanie na oślep, prawda, tak cepem dookoła siebie, no nie przystoi. Nie przystoi urzędnikowi. Liczę na to, że pan prezydent miasta Kędzierzyna-Koźla o tym ataku nie wiedział, nie wie. I jak teraz się dowie, to wyciągnie konsekwencje. Prawda? No niech tak pozostanie.
A czy zdaniem pana posła prezydent Kędzierzyna-Koźla powinien ponieść również odpowiedzialność prawną za przekroczenie uprawnień, tak jak to widzi wojewoda, który...
Moim zdaniem bezwzględnie tak. Tylko słuchajcie państwo, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi albo o pieniądze, albo o politykę. I ja powiem tak, moim zdaniem odpowiedzialność pana prezydenta jest tu no, bezdyskusyjna, tak bym powiedział. On jednak mimo wszystko ponosi odpowiedzialność za wszystkie decyzje samorządu w tej sprawie, tym bardziej, że uchwały likwidacyjne przedkładał nikt inny, żaden z klubów radnych tych uchwał nie przedkładał, tylko przedkładał to zarząd miasta czy prezydent miasta, w związku z tym to nie ma o czym dyskutować. Prawda? I natomiast pojawia się pytanie, no, czy jeden z zapisów Konstytucji, ustawy o samorządzie mówi o tym, że w przypadku powtarzających się naruszeń prawa wojewoda kieruje wniosek do premiera i tak dalej. Wojewoda przyjął moim zdaniem taki bezpieczny troszeczkę zawór mówiący o tym komisarzu, czyli wojewoda za radami swoich prawników doszedł do przekonania, jak mniemam, że w przypadku powtarzających się naruszeń wojewoda stwierdza, czytaj złamań prawa, prawda? Bo wojewoda to ten bezpieczny wariant przyjął. W przypadku Skarbimierza wójt złamał raz prawo, orzeczone to jest wyrokiem NSA, od którego wpłynęła kasacja, kasacja została odrzucona i wojewoda mówi, a było jedno naruszenie prawa. Nie, to było jedno złamanie prawa. Naruszeń prawa mogło być zdecydowanie więcej. Znaczy kurator oświaty w przypadku Skarbimierza mógł stwierdzać, że niezgodnie z prawem zrobił to, niezgodnie z prawem arkusz organizacyjny, niezgodnie z prawem. To są naruszenia prawa. Natomiast w przypadku tym złamanie prawa stwierdzone przez sąd. I moim zdaniem kwalifikuje się to do tego, żeby tu nad tym wnioskiem, ten wniosek bardzo mocno rozważyć. Mówię to jeszcze z dodatkowym takim smaczkiem tego, że gdyby pan prezydent Kędzierzyna-Koźla wyrażał wolę zadośćuczynienia, mówiąc językiem, prawda, sakramentów świętych. Szczera spowiedź, mocne postanowienie poprawy, zadośćuczynienie, prawda? Gdyby była taka wola zadośćuczynienia, czyli gdyby od samego początku było coś takiego, dobra, przywracam szkołę 13, 14, 20, prawda? To można byłoby to odebrać jako właśnie taką wolę zadośćuczynienia. Natomiast tu no, czytam wypowiedzi pana prezydenta Kędzierzyna-Koźla i tutaj takiej woli zadośćuczynienia trudno się dopatrzyć. To jest zatwardziałość w tym, że no, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
No ale jak pan, panie pośle, skomentuje taką sytuację?
I to jest, przepraszam, jedno tylko ten wątek dociągnę. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę o tym, bo ja najgłośniej w województwie, nie chwaląc się o tym, że tutaj trzeba skierować wniosek do premiera o komisarza, mówię ja. I na konferencji w Opolu, po której otrzymałem właśnie te pozdrowienia pani Damas Łazowskiej, i w Radio Opole w tej takiej audycji niedzielnej, tam jednoznaczne moje stanowisko jest. I kiedyś powiedziałem tak, powinienem być z punktu widzenia politycznego, dlatego powiedziałem, że no polityka to są te niuanse. Powinienem być ostatnią osobą, która tak jakby namawia do komisarza, pana wojewodę, do skierowania wniosku o wyznaczenie komisarza. Proszę Państwa, no, jak tu siedzimy, chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, kto tym komisarzem będzie. Prawda?
No właśnie o to chciałem zapytać pana, panie...
W związku z tym ja jako przedstawiciel opozycji Prawa i Sprawiedliwości, prawda, powinienem jakoś tak, ale no słuchajcie, albo jest państwo prawa, albo szanujemy to prawo, albo szanujemy wyroki sądów, a tu mamy jednoznaczne orzeczenie sądu i wykonujemy to orzeczenie sądu, stosujemy prawo, albo udajemy, że ustawiamy się tego tyłem albo bokiem. W ten czas koniec końców i tak to się przeciwko nam obróci. Bo zawsze jest tak, że, a już nie mówię o autorytecie prawa, autorytecie władzy, no jak o tym, proszę Państwa, jak to trafia do opinii publicznej w Kędzierzynie-Koźlu? No jest wyrok, a ja sobie będę robił, co mi się będzie podobało, bo działam na zasadzie faktów dokonanych. No proszę Państwa, tak się po prostu nie robi. Tak przykładu się społeczności lokalnej nie daje. Natomiast w kontekście tym politycznym zrozumcie ten mój niuans.
No właśnie chciałem zapytać pana, panie...
Jestem ostatnim, który w tej chwili tutaj by nawoływał, bo ostatni członek rodziny, znaczy nie ostatni członek rodziny, tylko jeden z członków rodziny pana posła Korzeniowskiego z Platformy został umieszczony w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska.
Bo...
No, jak się znajdzie jeszcze kilku pociotków, no to mogą trafić równie dobrze z poręczenia premiera na komisarza w Kędzierzynie-Koźlu. Może to być jakiś aparatczyk platformiany. No, pan prezydent Wantuła jest mimo wszystko osobą postrzeganą jako komitet niezależny. Ja nie chcę wnikać w niuanse dotyczące jego osoby, startu z komitetu i tak dalej, prawda? Natomiast na pewno nie jest to osoba, która jest kojarzona tak wprost z Platformą Obywatelską i tak dalej. Dlatego w tym kontekście proszę mnie zrozumieć. To jest ten pierwszy wątek. Za chwilę otworzę pytania, jestem do Państwa dyspozycji. Drugi wątek, o którym chciałem porozmawiać, czy już trzeci, bo o szkołach mówiłem, powinien przywrócić, jak jest człowiekiem honoru, powinien po prostu poinformować radnych Prawa i Sprawiedliwości w pierwszej kolejności, a pozostałą część rady w drugiej kolejności. Tak, przywracamy stan prawny. Przywracamy stan prawny. Nie chcę już wracać do tego, że jeżeli tego nie zrobi, będzie kłopot formalny, bo proszę Państwa, te szkoły teoretycznie, nie chciałbym nigdy, żeby one były likwidowane, ale te szkoły będzie trzeba formalnie zlikwidować, bo one w dalszym ciągu w myśl orzeczenia sądu one są. Sąd wyłuskał to w sposób bezpośredni i ewidentny. Natomiast to jest ta pierwsza sprawa, czy druga sprawa. Trzecia sprawa to jest sprawa związana z kontrolą w zakresie przeprowadzania konkursów w Kędzierzynie-Koźlu. To jest ta, no niestety głośna sprawa mojego pobytu w Kędzierzynie-Koźlu i próby rozmowy z panem prezydentem na temat uruchomienia w Kędzierzynie-Koźlu szkoły wyższej, filii szkoły wyższej. Do jakiegoś dziwnego zbiegu okoliczności związanej z innym, nie chcę w tej chwili tego komentować. Powiem tak, proszę Państwa, do prezesa Najwyższej Izby Kontroli w Warszawie skierowałem taki wniosek o przeprowadzenie kontroli wszystkich procedur konkursowych w Urzędzie Miasta i jednostkach podległych. A więc dalej pójść w tym zakresie nie można.
A jaki okres miałaby ta kontrola obejmować?
Kontrola miałaby obejmować, proszę Państwa, od początku 2000, od stycznia 2012, tak wnioskowałem, do marca 2013. Od stycznia 2012 do marca 2013. I pan prezes NIK-u, dodatkowym moim pytaniem było jeszcze pytanie, które gdzieś tam również ujawniane było na sesjach Rady Miasta, czy w dyskusjach między radnymi Prawa i Sprawiedliwości, czy nie ma konfliktu interesów w momencie, kiedy pan prezydent Wantuła, będąc zatrudniony w szpitalu, prawda, jest prezydentem miasta Kędzierzyna-Koźla, a jednocześnie miasto Tak jak to miałem w notatce przekazanej przez pana Grzegorza, dofinansowało, wsparło finansowo szpital w Kędzierzynie-Koźlu na kwotę w ubiegłym roku, czyli w 2011, na kwotę około 2 milionów złotych, z tego co się nie mylę. W związku z tym zadałem również Najwyższej Izbie Kontroli tego typu pytanie, czy byłoby możliwe ze strony Najwyższej Izby Kontroli sprawdzenie, podjęcie jakiejś tego typu czynności, ażeby sprawdzić, czy istnieje tutaj konflikt interesów w momencie, kiedy szef jednostki jest pracownikiem szpitala, który jest dotowany. Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła, że również rozważy taką możliwość podjęcia tego wątku. Odesłała mnie do informacji ministra administracji i cyfryzacji, który pani poseł Annie Zalewskiej, też z mojego klubu, odpowiadał w tej sprawie. Ta odpowiedź jest taka, powiedziałbym, bardzo, bardzo płynna, dlatego liczę na to, że jednak mimo wszystko będziemy mieli tu jednoznaczną wykładnię, bo to może być trudne dla wszystkich, łącznie z panem prezydentem Kędzierzyna-Koźla. No może ktoś gdzieś kiedyś zapytać, jak to było. Myślę, że to powinno służyć oczyszczeniu generalnie atmosfery. Na pewno z tą procedurą konkursową. Przypomnę, to są wszystkie konkursy. Jednostki podległe to są również szkoły i z pełną premedytacją. W związku z tym będzie co kontrolować, jeżeli tego typu konkursy się odbywały na terenie Kędzierzyna-Koźla. A wiem, że emocji one wzbudziły dosyć, dosyć, dosyć sporo. To wszystko z mojej strony.
Panie pośle, ja mam pytanie dotyczące kwestii szkół i takiego problemu troszkę formalno-prawnego, ale być może jednak istotnego, bo
Proszę o pytania.